Zastanawiam. Bo South Park jest bardziej dla 18+, no i tak będą młodzi wbijać na to.
Mhm.
Bo, nie wiem, znacie South Parka chyba, co nie?
Kojarzę.
A Spyro jest przygodówka.
To przygodówka to chyba one time. Już.
Spyro ma Insane Regina Trilogy.
Będzie wisielec, knajpa pod martwym ziomkiem.
Show, Sołka. Kurde, co to było?
Ja jak ta mapa się po angielsku nazywa. Bar under a dead bar, dead homie.
Jak?
Jestem ciekaw, jak ta mapa się nazywa po angielsku. Jak jest knajpa pod martwym ziomkiem, to nie wiem. Bar under a dead homie.
Friend.
Friend.
Friend może?
Ziomek to bardziej homie.
A co to za nie... Ładnie to jest niebieskie, dajcie mi to.
Niebieskie, kurwa, niebieskie.
To ładnie wygląda, ale ciągle to.
Kurwa, nie sabotuj tego na moich oczach.
Doktorek.
Oła.
Au!
Kurwa, goni mnie. Albo nie? To tylko innego.
Tiger, chodź.
Tak?
Goni mnie!
Ty.
Dlaczego ja?
Nie to.
Trudne sprawy.
W dzisiejszym odcinku Karna zostaje goniona przez doktorka.
Zostaje prześladowana przez innych gracza w grze.
No byłam poza klapą!
I tak zacząłeś tak.
Czyli szak już jest zepsuty, okej.
No.
Ding dong, spadł już śnieg.
Dobra, dobra. Oczy mu się świecą, idę na tą stronę, ona ma barwę.
Barwę? Goń mnie!
No nie wiesz, co to barwa? Barwy szczęścia?
A nie znam ich tego.
Barwę, no tak.
Oła, kurwa.
No ja już mam ten taki czwarty state, nie. Światełko mam.
Ja znam ich openingu. Gdy tylko staję. Nie wiem, kurwa, goni mnie.
No dalej goni.
Goni mnie.
Albo nie.
Tiger!
Skąd widzisz, że to kurwa jesteś?
No ale Karolina tu wisi.
No ja szedłem po nią.
Karolina, Karolina.
Chyba z killerem.
Nie wiedziałem, killer o co chodzi.
No, tak była.
Tak, Kara ratuj Karolinę.
On cię goni.
Odgoń go od tego szaka.
Konia kutku. Nie, on kampi przy tym szaku.
Jakiś totem jest.
Mam go. Niszczę to tam.
Ciekawe co to jest. No nie.
A. Nawiedza na siebie teraz.
Muszę się otrząsnąć, bo ci nie będę mógł ściągnąć.
No.
Dobra. A, fejkowa paleta.
Jesteś szaleńcem. Na twoim punkcie kurwa oszalałem.
Na punkcie doktorki oszalałem?
Niebieskie oczy twe, oczy
Tak to było z tym doktorkiem?
No.
niebieskie, oszalałem.
Co tam się kurwa dzieje?
Dużo.
Zabawa.
Cały pies.
Nie widać?
Maca, maca, maca.
Patrz, jaka fajna zabawa, nie?
Jesteś masz
No ja pierdolę.
Ja się muszę zmacać.
Dlatego na siebie? Jednak nie.
A, chuja.
Ojej. Ojej. Ojej.
Zajebiście.
Chujowy ten mecz.
Jak haki są blisko siebie. Tu są trzy haki obok siebie.
Tak.
Chyba chuj. Doktorkiem odjebało od kasy. Odjebało mu od kasy.
O kurwa, jest to był.
<laughs>
<laughs>
Karolina, byłaś w tej szafie.
Karolina siedziała w szafie.
<laughs> No to jednak trójeczka, Tatiana, co?
Aha.
<laughs> Mówiłem, nie graj już lepiej, kurwa.
No i kurwa znowu.
Cześć.
Chodź tu, stary.
Nie masz kredytu na życie.
Nie. Bo mam inny build.
Kurwa gonicie.
No, widzę.
Goodbye.
Yellow Dragon.
Jebany chuj.
9 koła dostanę. Za killera dostanę jakieś 45 może, maksimum 45. Minus 1.
<laughs> Wrażenie mnie przyszedłeś macać.
No.
Killer ma 178 godzin.
Pierdalaj. Bo. Ty kurwo.
Dobra.
Ta, ale posłuchał. Hitnął, ale poszedł sobie.
Ale ja wstanę sam z siebie. Bo ja jestem zajebisty, a żebyś zdechł.
Tu jest, tu, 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 tu. Ale gówno. No zdechnę.
Teraz Jane by się przydał determinacja i wy wszyscy uciekacie.
Ta. No i to pa. Ty wstał, stary wstał. I mówi, co ty kurwa gnoju? I łapę do mnie wyciąga. Na łeb mu sweter założyłem.
Jezus Maria, to
Bombę mu walę.
Kurwo jebana.
Dobra, to ja idę po jedzenie ze dwóch.
Tak, tylko to mapa jest duża.
Karolina ściąga.
Właśnie zobaczyłem, nie zdążyłem wyjść. Zapomniałem o Karolinie, bo w szafce siedzi.
Zapomniałeś o mnie?
No bo w szafce siedzisz cały mecz.
Nie widać twojej żółtej aury. Nie zdążę pomocą.
Gdzie się to was jest?
To teraz proszę mnie ściągnąć.
Ja nie żyję, jestem martwy.
Karolina, tyle trzeba się nauczyć w lupowaniu się, jak nie lubicie. Dam radę, dam radę. Podeślę ci za chwilę.
Tiger.
Ale dużo razy ściągnęłam.
O, ściąga.
Gdzie ty mnie macasz?
Ale lupowanie to może nie polega na ściąganiu.
Nie wnikaj.
Ja ci wyślę filmik.
<laughs>
To pa!
Goodbye.
Poszedł do was.
No i chuj.
Dalej, kurwa, takiego tu.
No czemu?
Obsesja nie żyje.
Masz mi Karolina.
Proszę, zostaw mnie, kurwo. No chuj.
Dobrze, ciebie. Ciebie, go, go, go.
Dobrze.
Ja mam adrenalinę, jakby zamknął klapę, to bym się wyleczył.
Co ty mi wysłałaś?
Ale Tiger, ty nie wstaniesz.
Tak? No. Kurwa, szukam klapy, tak?
To nie zadziała, myślisz. To Tiger. Dobra, zaraz przyjdę.
Kurwo. To jebana. Teraz obok mnie była klapa?
Możliwe. Kołysankę, ruina, niepokój, niepokojąca obecność.
Kurwa, łezka mi spadła.
Pipka.
Pipka, no pipka.
A ja mam 0.
Oj, oj, oj.